Tekst manny na trzynastego października. Ja tobie ukażę wiarę moją przez uczynki moje. Jakuba rozdział drugi werset osiemnasty. Komentarz parauzyjny. Chociaż lud Boży obecnego wieku nie powinien być sądzony na podstawie uczynków, ale na podstawie wiary, uczynki są potrzebne. Przez uczynki okazujemy swoją wiarę, a dzięki Bogu, niedoskonałe uczynki mogą dowieść lojalności naszych intencji, woli. Jeśli nasze uczynki demonstrują Panu szczerość naszej wiary, taka wiara będzie się nadawała do przyjęcia przez Niego, a my zostaniemy uznani za doskonałych i dostąpimy udziału w Królestwie oraz we wszystkich wielkich i cennych rzeczach, które Pan przygotował dla tych, którzy Go miłują nie tylko słowem, ale także uczynkami, dla tych, którzy uczynkami swojego życia usiłują pokazać, zademonstrować swoją miłość. Reprint numer trzy tysiące trzysta siedemnaście. Komentarz epifaniczny. Wiara nie polega wyłącznie na uwierzeniu w zrozumiałe stwierdzenia, chociaż wymaga takiego uwierzenia jako podstawy. Musi być całkowicie przekonana co do rzeczy, w którą wierzy, musi uczynić ją swoją własną i działać zgodnie z nią. Taka wiara jest żywą mocą pobudzającą myśli, motywy, słowa i czyny. Prawdziwa wiara uwidoczni się więc w uczynkach, a jeśli ich nie ma, słusznie można wątpić w obecność prawdziwej wiary. Przez odpowiednie uczynki okazujmy zatem, że posiadamy wiarę oświecającą, usprawiedliwiającą, uświęcającą i wyzwalającą, gdyż w Jezusie Chrystusie skuteczna jest tylko wiara działająca przez miłość. Równoległe cytaty według przekładu Biblii Gdańskiej. Ewangelia Mateusza rozdział piąty werset szesnasty. Tak niechaj świeci światłość wasza przed ludźmi, aby uczynki wasze dobre widzieli, a chwalili Ojca waszego, który jest w niebiesiech. Rozdział siódmy wersety od szesnastego do osiemnastego i dwudziesty. Z owoców ich poznacie je, i zali zbierają z ciernia grona winne, albo z ostu figi. Tak ci wszelkie drzewo dobre owoce dobre przynosi, ale złe drzewo owoce złe przynosi. Nie może dobre drzewo owoców złych przynosić, ani drzewo złe owoców dobrych przynosić. A tak z owoców ich poznacie je.
Ewangelia Jana rozdział trzynasty werset trzydziesty ósmy. Odpowiedział mu Jezus, duszę twoje za mnie położysz? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, nie zapieje kur, aż się mnie po trzykroć zaprzesz. Rozdział piętnasty wersety piąty i ósmy. Jam jest winna macica, a wyście latorośle, kto mieszka we mnie, a ja w nim, ten przynosi wiele owocu, bo beze mnie nic uczynić nie możecie. Wtem będzie uwielbiony Ojciec mój, kiedy obfity owoc przyniesiecie, a będziecie moimi uczniami. Galatów rozdział piąty werset szósty, bo w Chrystusie Jezusie ani obrzezka nic nie waży, ani nieobrzezka, ale wiara przez miłość skuteczna. Jakuba rozdział pierwszy werset dwudziesty siódmy. Nabożeństwo czyste i niepokalane u Boga i Ojca to jest, nawiedzać sieroty i wdowy w ucisku ich i zachować samego siebie niepokalanym od świata. Rozdział drugi wersety siedemnasty i od dziewiętnastego do dwudziestego szóstego. Także i wiara, nie ma li uczynków, martwa jest sama w sobie. Ty wierzysz, iż jeden jest Bóg, dobrze czynisz, i diabli temu wierzą, wszakże drżą, ale chcesz li wiedzieć, o człowiecze marny, iż wiara bez uczynków martwa jest. Abraham, ojciec nasz, Izali nie z uczynków usprawiedliwiony jest, gdy ofiarował Izaaka, syna swego, na ołtarzu? Widzisz, iż wiara wspólnie robiła z uczynkami jego, a z uczynków wiara doskonała się stała. A tak wypełniło się pismo, które mówi, i uwierzył Abraham Bogu, i przyczytano mu to ku sprawiedliwości, i przyjacielem Bożym nazwany jest. A widzicież, iż z uczynków usprawiedliwiony bywa człowiek, a nie z wiary tylko. Także też i Rahab, wszetecznica, Izali nie z uczynków jest usprawiedliwiona, gdy przyjęła onych posłów i inszą drogą wypuściła? Albowiem jako ciało bez duszy jest martwe, tak i wiara bez uczynków martwa jest. Rozdział trzeci werset trzynasty. Jeśli kto jest mądry i umiejętny między wami, niech pokaże dobrem obcowaniem uczynki swoje w mądrej cichości. Pierwsza Mojżeszowa rozdział dwudziesty drugi wersety dziewiąty i dwunasty. A gdy przyszli na miejsce, o którem mu Bóg powiedział, zbudował tam Abraham ołtarz i ułożył drwa, a związawszy Izaaka, syna swego, włożył go na ołtarz na drwa.
I rzekł anioł, nie wyciągaj ręki twej na dziecię, i nie czyń mu nic, bom teraz doznał, iż się ty boisz Boga, i nie sfolgowałeś synowi twemu, jedynemu twemu, dla mnie. Rozdział piętnasty werset szósty, uwierzył tedy Panu, i poczytano mu to ku sprawiedliwości. Rzymian rozdział czwarty werset trzeci, albowiem cóż Pismo mówi? Uwierzył Abraham Bogu i przeczytano mu to za sprawiedliwość. Galatów rozdział trzeci werset szósty, tak jako Abraham uwierzył Bogu i przeczytano mu to ku sprawiedliwości. Rozdział szósty wersety dziewiąty i dziesiąty, a dobrze czyniąc nie słabiejmy, albowiem czasu swojego żąć będziemy nie ustawając. Przeto tedy, póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Filipensów rozdział drugi wersety dwunasty i trzynasty, przetoż, moi mili, jakoście zawsze posłuszni byli, nie tylko w przytomności mojej, ale teraz daleko więcej w niebytności mojej, z bojaźnią i ze drżeniem zbawienie swoje sprawujcie. Albowiem Bóg jest, który sprawuje w was chcenie i skuteczne wykonanie według upodobania swego. Tytusa rozdział trzeci werset czternasty, a niech się uczą i nasi w dobrych uczynkach przodkować, gdzie tego potrzeba, żeby nie byli nieużytecznymi. Żydów cały rozdział jedenasty, a wiara jest gruntem tych rzeczy, których się spodziewamy i dowodem rzeczy niewidzialnych, albowiem przez nią świadectwa doszli przodkowie. Wiarą rozumiemy, iż świat jest sprawiony Słowem Bożem, tak iż rzeczy, które widzimy, nie stały się z rzeczy widzialnych, ale z niczego. Wiarą lepszą ofiarę ofiarował Abel Bogu, niżeli Kain, przez którą świadectwo otrzymał, że jest sprawiedliwy, jakoż sam Bóg świadectwo dał o darach jego, a przez te umarłszy jeszcze mówi. Wiarą Enoch jest przeniesiony, aby nie oglądał śmierci i nie jest znaleziony, przeto że go Bóg przeniósł, albowiem pierwej niż jest przeniesiony, miał świadectwo, że się podobał Bogu. A bez wiary nie można podobać się Bogu, albowiem ten, co przystępuje do Boga, wierzyć musi, że jest Bóg, a że nagrodę daje tym, którzy Go szukają. Wiarą obwieszczony będąc od Boga Noe o tem, czego jeszcze nie było widzieć, uczciwości wyświadczając, przygotował korab ku zachowaniu domu swego, przez który potępił świat i stał się dziedzicem sprawiedliwości tej, która jest z wiary.
Wiarą powołany będąc Abraham, usłuchał Boga, aby poszedł na ono miejsce, które miał wziąć za dziedzictwo i wyszedł, nie wiedząc, dokąd idzie. Wiarą mieszkał w ziemi obiecanej jako w cudzej, mieszkając w namiotach z Izaakiem i z Jakubem, wspólnymi dziedzicami tejże obietnicy. Albowiem oczekiwał miasta mającego grunty, którego sprawcą i budownikiem jest Bóg. Wiarą także Sara wzięła moc ku przyjęciu nasienia i mimo czasu wieku porodziła, gdyż miała za wiernego tego, który obiecał. A przetoż z jednego, i to obumarłego, rozpłodziło się potomstwo jako mnóstwo gwiazd niebieskich i jako piasek niezliczony, który jest na brzegu morskim. Według wiary umarli ci wszyscy, nie wziąwszy obietnic, ale z daleka je upatrując i cieszyli się niemi, i witali je i wyznawali, iż są gośćmi i przychodniami na ziemi. Bo ci, którzy tak mówią, jawnie okazują, iż ojczyzny szukają. A wprawdzie, gdyby byli na one pamiętali, z której byli wyszli, mieli dosyć czasu wrócić się zaś. Ale oni lepszej żądają, to jest niebieskiej, przetoż i sam Bóg nie wstydzi się nazywać Bogiem ich, bo im miasto zgotował. Wiarą ofiarował Abraham Izaaka, będąc kuszony, a ofiarował jednorodzonego ten, który był wziął obietnicę, do którego rzeczono, w Izaaku tobie będzie nazwane nasienie, uważając to, iż Bóg może i od umarłych wzbudzić, skąd go też w podobieństwie zmartwychwstania przyjął. Wiarą około przyszłych rzeczy błogosławił Izaak Jakuba i Ezawa. Wiarą Jakub umierając, każdemu z synów Józefowych błogosławił i pokłonił się podparłszy się na wierzch laski swojej. Wiarą Józef umierając, o wyjściu synów izraelskich wzmiankę uczynił i z strony kości swoich rozkazał. Wiarą narodziwszy się Mojżesz, był ukryty przez trzy miesiące od rodziców swoich, przeto że widzieli nadobne dzieciątko i nie bali się wyroku królewskiego. Wiarą Mojżesz, będąc już dorosłym, wzbraniał się być zwany synem córki faraonowej, raczej sobie obrawszy złe rzeczy cierpieć z ludem Bożym, niżeli doczesną mieć z grzechu rozkosz, za większe pokładając bogactwo nad skarby egipskie urąganie Chrystusowe, bo się oglądał na odpłatę. Wiarą opuścił Egipt, nie bojąc się gniewu królewskiego, bo jakoby widział niewidzialnego, mężnie sobie poczynał. Wiarą obchodził Wielkanoc i wylanie krwi, aby ten, który tracił pierworodnych, nie dotknął się ich.
Wiarą przeszli przez Morze Czerwone, jako po suszy, o co kusiwszy się Egipczanie, potonęli. Wiarą mury Jerycha upadły, gdy je obchodzono przez siedem dni. Wiarą Rahab wszetecznica nie zginęła wespół z nieposłusznymi, przyjąwszy spokojem szpiegów do gospody. A cóż więcej mamy mówić? Bo by mi czasu nie stało, gdybym miał powiadać o Gedeonie i o Baraku, i o Samsonie, i o Jefcie, i o Dawidzie, i o Samuelu, i o prorokach, którzy przez wiarę zwalczyli królestwa, czynili sprawiedliwość, dostępowali obietnic, lwom paszczęki zawierali, zagaszali moc ognia, uchodzili ostrza mieczów, mocnymi się stawali z niemocnych, mężnymi bywali na wojnie, wojska cudzoziemców do uciekania przywodzili. Niewiasty odbierały umarłych swoich wzbudzonych, a drudzy są na próbach rozciągnieni, nie przyjąwszy wybawienia, aby lepszego dostąpili zmartwychwstania. Drudzy zaś pośmiewisk i biczowania doświadczyli, nadto i związek i więzienia. Byli kamionowani, piłą przecierani, kuszeni, mieczem zabijani, chodzili w owczych i kozich skórach, byli w niedostatku, w ucisku, w niewczasach, których nie był świat godzien, tułali się po pustyniach i po górach, i jaskiniach, i jamach ziemi. A ci wszyscy świadectwo otrzymawszy przez wiarę, nie dostąpili obietnicy. Przeto, że Bóg o nas coś lepszego przejrzał, aby oni bez nas nie stali się doskonałymi. Pierwszy Jana rozdział drugi werset szósty, kto mówi, że w nim mieszka, powinien, jako on chodził, i sam także chodzić. Objawienie rozdział drugi werset dziewiętnasty, znam uczynki Twoje i miłość, i posługi, i wiarę, i cierpliwość Twoje, i uczynki Twoje, a że ostatnich rzeczy więcej jest niż pierwszych. Pieśni sto dziewięćdziesiąt sześć, sto dziewięćdziesiąt osiem, trzydzieści cztery, cztery, sto czternaście, sto dwadzieścia pięć, siedemdziesiąt osiem. Wiersze Brzasku, dziewięć, Nieczynów naszych. Lektura uzupełniająca w Strażnicy, reprint numer pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dwa. Pytania, czy w tym tygodniu przez uczynki okazałem okazałam prawdziwość mojej wiary? Jak? Jaki był ich skutek?
Jeżeli chcesz otrzymywać informacje o kolejnych treściach zamieszczanych na kanale, zasubskrybuj i wciśnij dzwoneczek znajdujący się obok przycisku subskrypcji. Dziękujemy też za wszystkie polubienia, udostępnienia i komentarze.